Okej, siemaneczko wam wszystkim, ja jestem Slenderfan, a to jest trzeci odcinek z serii Zagrajmy w Clash Royale. I teraz tak, jestem już na tej drugiej arenie. No i tak, co tu jeszcze powiedzieć mogę? Że nagrałem odcinek, jak się dostałem na tą arenę. Ta arena się nazywa Bombit. No tak. Ale no ale po prostu skończyło mi się miejsce na dysku i odcinek się skasował. A więc dobrze, zaczynamy. Okej, postawię sobie zaraz. O, tutaj sobie postawię coś. Okej. Tutaj postawię sobie bombera. Okej. A już zniszczony został. Okej. O, zdobyłem już właśnie pierwszą wieżyczkę. No i teraz idziemy zdobyć kolejną. Właśnie. I gobliny się rozbiją. Okej, tutaj jeszcze muszkieterkę wezmę. Okej, no i pekkę. Właśnie. Okej, niszczymy właśnie drugą wieżę. Oju. Okej. No i co, idziemy od razu na króla. Tutaj sobie giganta wezmę. Albo jednak miniony. Okej, teraz. Giganta. Ale to jeszcze muszę się bronić. Oprócz tego. Dobrze, okej. Dobierzemy sobie teraz tą muszkieterkę. Okej, która właśnie zniszczy tego. No.
No. Knighta, rycerza. Okej. To bierzemy sobie kulę. O, jak nie trafiłem, ale to nic. Bo my i tak to wygramy już. Okej. Pekę się rozbija, ale to jeszcze gigant jest, ale no. A, miniony teraz szybko i kulę ognia. Oj, kurczę, to... Ojej. Dobra. Wygraliśmy to. O mały włos w sumie, bo tutaj jeszcze trochę by mnie zniszczył. No tam wieżę, ale na szczęście się udało. Nie ma, mamy coś. Okej. Wezmę sobie muszkę Walkiria. No. Dobra. Ale ją sobie ulepszę teraz. I wymienię sobie ją. Okej. Za bombera. O, level czwarty dostaliśmy. Dobra, jest okej. To wymieniamy sobie tę Walkirię. Ona jest dobra, okej. Dobrze. Znowu gramy. Hugo jakiś. Dobrze, ale postawię sobie giganta. Pekę. No i teraz może ten... Jak się nazywa? Aha, miniony. No tak. Ojejku, ta Walkiria jest strasznie dobra na giganta, ale udało się. Dobra. To też, tutaj też sobie wezmę Walkirię. Teraz tak, pójdziemy sobie teraz na drugą wieżyczkę. No oczywiście zniszczyć ją, wiadomo. Jeszcze, o kurde, peka.
Teraz może miniony. Czemu nie? Okej. Niech dojdą. A teraz muszkieterka. Jakoś nie jest zło tego wideo. Dobrze, okej. Walkiria. Teraz troszeczkę o, kula ognia, dokładnie. I teraz Pekę sobie wezmę, ojej. No niestety pierwsza moja wieżyczka zniszczona, ale to jest tak. Niech polecam sobie te strzały. Teraz sobie jeszcze... O. Okej, mam... Dobrze, teraz może... Jak już robi ciężko, jest naprawdę. Nie jest łatwo. Ale będę się starał to wygrać. Wiadomo. Ojeju. Dobra, kula, kurczę, nie zamyśliłem. A, jednak oberwała trochę. Teraz tylko strzały. Okej, teraz... No. Teraz walczymy już na porządnie. Czy wygramy to? Wygraliśmy to, fajnie. Tak. To był już drugi chyba mecz w tym odcinku. Okej, dostaliśmy trochę pieniążków. Tutaj już tam się skrzynka odblokowuje. O, znaczy odblokowywuje. Okej. Dobrze. Gramy sobie kolejny mecz. I teraz weźmy sobie Pekę i tą Walkirię. Tego bombera nie ma co nawet atakować, bo on tak się rozbije. Okej.
Ale bym sobie teraz postawił. Aha, nie, tutaj sobie postawię o właśnie Knighta. A tutaj Valkyrię. Kurczę, teraz jest już trudniej. Dobra. I teraz rzucę sobie tą kulkę właśnie. Okej. A teraz strzały. Okej, opłacały się nawet. No i teraz, ojejku, ale muszę tu bronić naprawdę. Jest ta pekka. Zniszczyłam już tą wieżę. Ale ja teraz sobie stawiam Knighta. Ojejku, gigant. Dobra, więc co? Na razie będziemy też szli na tą wieżę z królem tak od razu. Tylko będziemy sobie na... Zniszczymy sobie obydwie wieżyczki. Ojeju. No jest ciężko. To naprawdę. Ojejku, gigant. Dobrze, atakuj to. Teraz rzucamy tą kulkę. Dobra. Walczymy, walczymy. Na poważnie już teraz, okej. 72 HP.
Okej, szybko kulka i wygraliśmy. Mam taką nadzieję. Tak, wygraliśmy. Uff. Właśnie. No tak. No to był no taki ciężki mecz, ale udało się. I coś mamy. Aha. Pieniążki tylko, ale dobrze. Okej. Gramy dalej. Ojej. Eli. Dobrze. No teraz giganta sobie postawimy. No i no i ta rycerza. O, no i muszkieterkę. No właśnie. Jak mówiłem w poprzednim odcinku, warto, jeżeli się bierze giganta, to warto też oprócz niego coś tam. Znaczy w sensie coś, co atakuje oczywiście, sobie brać. Okej. Kula ognia. No i co? No znowu gigantem. Nie, może lepiej muszkieterkę. No i jeszcze... O. Strzały. Dobrze. I teraz muszkieterka. Ojejku. Nie jest w sumie tak łatwo, ale jakoś nam pójdzie. Okej. Dobrze. Teraz rzucę sobie kulkę. O właśnie. Jeszcze strzały. No i muszkietera. Znaczy muszkieterkę, bo to jest ona. O kurde. Ojejku, szybko bekę. Okej. I Walkiria. O, kulka, fajnie. Dobrze, i czy my mamy pierwszą wieżę już zniszczoną. A więc bardzo dobrze. Okej, to chodźmy sobie na... O.
Może chodźmy sobie na tego króla już w sumie. Okej. No wygramy to już w sumie. Okej. Tylko tutaj jeszcze się trzeba obronić. Okej. Dobra. Wygrała. Fajnie. Okej. No, 30, kolejne 30 pucharków zdobywamy. Właśnie. No i coś znowu mamy, a więc też dobrze. Aha. Gemy, fajnie. No jeszcze trochę i będziemy już na trzeciej arenie. Ojejku, szybko dojdzie, szybko dojdzie. Ale dobrze, zaczynamy sobie kolejny meczyk. No i tu znowu będzie na poważnie, bo wiadomo. No. To też trzeba. To jest kolejny meczyk, który oczywiście chcę wygrać. No, z tego względu, że to jest już ostatni mecz na tej arenie. Ojejku, Pekka tam do mnie przybyła. Ale niedługo pokonam ją. Okej. Dobrze. No teraz na króla. I teraz tam jeszcze. A niech będzie ta Walkiria. Bo ona też jest dobra. O, a teraz gigant. No i coś jeszcze oczywiście. Muszkieterka. Znaczy, no tak, muszkieterka. Okej. Dobrze. To teraz jeszcze Pekka, która jest bardzo dobra. No i jeszcze teraz Knight. Ojej, ale teraz ten jeszcze Pekka atakuje. To miniony wezmę. No, właśnie. Pekka oczywiście minionów nie może atakować, bo nie ma już czym jakby. Okej, tutaj stawiam giganta właśnie. A tutaj co? Walkirię. Dobrze.
No i co, wygramy już ten mecz w sumie. Okej, znowu gigant. A tutaj ten, no jak będzie rycerz i co? Wygraliśmy, wygraliśmy. No, fajnie. Okej, dobrze nam idzie, dobrze nam idzie. Okej, 30 pucharków. No ile nam pucharków tam jeszcze brakuje? 17. A więc no. Jeszcze w tym odcinku dostaniemy się na tą arenę, która się nazywa Barbarian Bowl. Dobrze. A teraz zaczynamy ostatni mecz na tej arenie. Też będzie grubo, też będzie grubo. No i oczywiście chcę to wygrać, żeby była jasność. Tutaj coś sobie wezmę mocnego. Okej, tutaj, a tutaj Knighta. Ten bomber i tak się oczywiście rozbija, więc może niech przejdzie. Okej, ale tutaj Pekka. Okej, tutaj stawiam sobie giganta. No idzie, idzie gigant. A oprócz tego jeszcze Pekkę. No, bo oczywiście warto coś oprócz, jeżeli stawia giganta, to oczywiście jeżeli chce się wygrać, to tym bardziej warto coś oprócz niego postawić. Okej. I niszczymy cię, kończymy z tobą. Ha! Skończyłem z nim. Ale super. Nie no. Idzie elegancko. Okej, mamy trochę pieniążków. Ale super mi wychodzi granie w to. Super, super. I mamy nową arenę. Barbarian Bowl, okej. No. Fajnie. Okej, za minutę nam się odblokuje skrzynka. Ale tu coś mamy jeszcze ciekawego. Okej. Pieniążki, gemy, kanon.
Barbarzyńcy, oni są dobrzy, bardzo. To ich sobie wezmę. Okej, archerek na razie nie. Nie będę na razie grał. Okej, muszkieterka. Dobra, słuchajcie. Ale jeszcze otworzymy sobie tą skrzynkę. No. Ale fajnie, no fajnie, że już trzecia arena. W ogóle tych aren jest 23. No, w ogóle polikwidowano teraz te wszystkie challengery i te mastery. No właśnie, jak sami widzicie. No, 23 areny. A ja zaczynam trzecią, okej. Otwieramy sobie tą skrzynkę. 94 pieniążki, archerki razy 1, 2, rycerz razy 2, Walkiria razy 1. No tak. Ale teraz tak, wezmę no, barbarzyńców sobie poulepszam, bo oni są dobrzy. I to bardzo. O. I wymienię ich sobie za Knighta, właśnie. Okej, i zagramy sobie kolejny mecz, tylko jeszcze tą skrzynkę odblokuję. Okej, i gramy pierwszy mecz na tej arenie. Okej, wezmę sobie tych barbarzyńców. O, i Knighta. No, co tam się dzieje? Dobra, ja tutaj już mam kulę ognia. I nawet coś tam opłacało się, wow. Co teraz, co teraz? Strzały szybko. O, no, już mi zniszczyli. Zniszczył pierwszą wieżyczkę. Ojejku, no i barbarzyńców posłał, ale nie ma tak łatwo. Ja też ich biorę i niszczę ich. No, znaczy i niszczę takiego barbarzyńców i biorę sobie pekkę.
O. Okej, teraz tak sobie poślę tą kulę. Ha. Drewniana chatka za długo nie wytrzyma. O. Dobrze. Teraz zbiorę sobie giganta. Ojejku. Co tam planuje ten król? Dobrze, i zanim sobie poślę tych barbarzyńców. Ale mi zrobił psikusa. Nie ma tak, nie ma tak. Okej, ja biorę strzały. Okej, goblin się rozbiją, wiadomo. Okej. Tą chatkę sobie zniszczę. No teraz tak, to sobie poślę pekę. A tutaj miniony. Ojeju. Coś czuję, że chyba to jednak przegramy. A może jeszcze nie? Nie no. Może jeszcze wygramy. Okej, wygraliśmy. O mały włos, bo mój król miał tylko ten 10 HP. Ale udało się, udało się. Okej, mamy tutaj Magical Chesta, no, żeby go otworzyć, potrzeba 6 godzin, ale można sobie no to no to oczywiście na kolejnym odcinku, jeżeli mi się uda go otworzyć, to go sobie otworzymy. Okej, a ten odcinek już powoli pomału będziemy kończyć. A więc no, ten odcinek już kończymy. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.